Cześć kochani, robimy czytanie. Zobaczymy, co ciekawego dzisiaj. Kiedykolwiek widzisz to czytanie, jeżeli rezonuje, to rezonuje z tego względu, że obecnie mamy retrogradację Merkurego, więc całkiem możliwe, że czytamy za 5 lat, co będzie, albo 5 lat temu. No i mamy przede wszystkim portal 8.8. Ja w ogóle zapomniałam, że portal 8.8 to jest fizycznie portal, który musisz przejść. <laughs> I dosłownie wczoraj byłam na spacerze i zauważyłam, zaraz, przecież ja mogę iść tam dalej. Przecież to było takie oczywiste, tam dalej można iść. I przeszłam przez ten portal, więc... <laughs> I dopiero później, jak uspokoił się po całym dniu mój umysł i zobaczyłam czytanie innej czytaczki, to kliknęło, że przecież ja przeszłam przez ten portal. Czyli portal 888 to jest fizyczne dosłownie przejście przez portal. Trzeba też o tym pamiętać. No dobra, ale zobaczymy, co chcą powiedzieć karty. Albo czego nie chcą powiedzieć. <laughs> Subskrybuj, lajkuj oczywiście, jeżeli masz ochotę. Pomoże to w rozbudowie tego miejsca. I <laughs> zaczynamy od ósemki, oczywiście, że tak. Uuu. Okej. Bardzo tricky, tricky, sprytne, sprytne. Aha. Ta. Tricky, tricky. Mamy dwie ósemki. Pod spodem mamy siódemkę, 4, 3. Okej. Okej. Zaraz Wam pokażę. Mamy jedną ósemkę mamy z numerem 35, a drugą ósemkę mamy z numerem 53. O. Okej. Okej. Okej.
Ok, czyli czytamy na temat, co zakończamy. Ok. Przynajmniej w pierwszej części. Co zakończamy? Heal. I ciekawe, że mam teraz pięty uniesione, tak jakbym miała obcasy. Okej. Mamy ósemkę odwróconą pod spodem. 8 mieczy odwrócone jest. O Jezu, czemu myślałam, że tu są dwie karty sklejone? W odczuciu jest, jakby było więcej. O coś tu chodzi. Okej. Let's begin. To jest to, co odbieram. Uzdrowienie twojej pracy, która nie przynosiła, dosłownie pokazane są pieniądze w pozycji odwróconej, które nie przynosiła fizycznie pieniędzy. Takie, jakie miała przynieść. Jakaś praca nie przyniosła zwrotu finansowego. I to, co tutaj jest powiedziane, to ta wypłata, czy ten zwrot finansowy jest, ale jest ukryty. Druga karta, jaka wyszła, to księżyc. Te pieniądze są w ukryciu, te pieniądze są w cieniu i one nie wyszły razem z informacją jakąś, w której miały wyjść. Po przedzieleniu mamy króla pentakli odwróconego i to jest powód. Czyli to jest tak, jakby zintegrujecie powód, dla którego coś nie przynosiło finansowych korzyści, takich, jakie mogłoby przynieść, gdyby wasz król pentakli nie był odwrócony. W związku z tym, że wychodzicie z energii króla pentakli odwróconego, bo nie stawiacie sobie już limitacji, które nie istnieją, wtedy Te pieniądze się odkryją, czy coś w tym stylu. I nagle czuję tak, jakbym miała chore gardło, tak jakbym była przeziębiona, czy coś w tym stylu. To jest tak, jakbym miała taką wymówkę typu jestem przemęczona, jestem chora. Według tych energii, jakikolwiek był powód, dla którego nie mogliście wyjść z energii tego króla pentakli, dla tych energii ten powód jest tak błahy, jak udawanie, że jesteś chora, że jesteś chory. I dlatego... Okej, pierwsza karta, trzy miecze. Pierwsza karta to praca i pierwsza krata, ok. To medyczne koło z numerem 35, czyli 8, czyli mamy nasz tak jakby otwarcie tego portalu do uzdrowienia pracy, czyli bycie w pracy, dlatego że jesteś w zranieniu jakimś przeszłym. I w związku z tym, jeżeli jesteś w zranieniu, no to nie jesteś w integracji, nie jesteś w jedności z odpowiednią obfitością, jaką miała przynieść twoja praca, ponieważ byliście w tej energii, a ta energia nie przynosi obfitości. Ta energia przynosi zrozumienie, dlaczego jesteś w tej energii. Zrozumienie, dlaczego jesteś w tej energii, to jest powód. Dlatego, że byliście w energii. O, teraz przychodzi do mnie ta analogia, jest taka sławna książka, ja jej nie czytałam, ale wiem, że jest sławna, która się nazywa Bogaty Ojciec i Biedny Ojciec. I to jest trochę to. Dlatego, że byliście w energii biednego ojca, który musi pracować tylko dlatego, że jest w zranieniu. A więc musi coś robić, żeby wyjść ze zranienia. Ale to nie przynosi korzyści finansowych. Oczywiście mówię o finansowych. Albo przynosi, ale nie takie, jakie są na miarę tej pracy, która została włożona. I informacja tu jest taka, że te pieniądze zostały przełożone na inną energię, którą jesteś w stanie odebrać. Na którą w stanie, czyli powiedzmy tak, robiliście jakąś pracę która była warta, nie wiem, 100 tysięcy złotych. Zrobiliście jakąś pracę i nawet nie wiecie o tym, że była warta zapłaty 100 tysięcy złotych. I na przestrzeni, powiedzmy, od ostatniego portalu dostaliście w formie pieniężnej przez całe 12 miesięcy 50 tysięcy, powiedzmy. I te drugie 50 tysięcy nie jest jakby skradzione wam albo zostało przekonwertowane na taką formę, jaką jesteście w stanie przyjąć, na tyle, ile jesteście otwarci, żeby przyjąć, bo w formie pieniężnej jesteście dalej zablokowani, czy byliście dalej zablokowani, żeby przyjąć w całości w formie pieniężnej 100 tysięcy, prawda? Czyli te drugie 50 zostało przekonwertowane na przykład na jakiś aset w postaci samochodu, domu, potencjału, jakiejś wartości, którą jesteście w stanie przyjąć. Czyli powiedzmy na przykład macie pomysł na biznes, który ma w sobie właśnie tą wartość, która została przekonwertowana, ponieważ da wam to kolejne, powiedzmy, 6 miesięcy albo ileś tam, że będziecie nad tym pracować, żeby nie pracować nad tym, żeby zarobić te 50 tysięcy, tylko żeby przyjąć to, co już zarobiliście. Więc tak jakby, jeżeli nie jesteście teraz otwarci, żeby to przyjąć, to będziecie potrzebowali więcej czasu, żeby wykonać pewne czynności, które otworzą was na to, żeby przyjąć te pieniądze, na które sobie już zapracowaliście, ale wasza mentalność nie pozwala wam, wiecie o co chodzi, na przyjęcie tego. I teraz wracają mnie wiadomości do tej informacji, którą powiedziałam, że te energie widzą wasz brak możliwości przyjęcia tego, co już zarobiliście, jakbyście byli przeziębieni, a wy odbieracie to jako blokadę stulecia, blokadę po prostu całej linii rodowej. Gdzie tak naprawdę to jest bardzo proste. Wystarczy zrobić to, co zrobiliście wcześniej, czyli otworzyć się na przyjęcie po prostu drugiej części, której nie przyjęliście wcześniej, a którą przyjęliście. Rozumiecie? I tutaj się już mylę, bo mówicie, że nie przyjęliście. No bo nie przyjęliście, ale rozumiecie, o co chodzi. Musi nastąpić mentalna klarowność i jasność tego, że nie otworzyliście się wystarczająco, żeby odebrać dosłownie finansowe, zaraz szukają słowa. Słyszę finansowe retardacje. <laughs> Finansowe retardacje to jest tak jakby dostać zwrot podatku, prawda? I to jest tak jakby wypełniliście PIT-a i do jakiejś tam daty macie dostać zwrot podatku, no bo to jest ustalone, do kiedy macie dostać zwrot podatku. Data minęła, nie dostaliście zwrotu podatku i nie upominacie się o to. Nie sprawdzacie, czemu zwrot podatku nie przyszedł, bo uważacie, że tego zwrotu podatku nie ma. Okej. Czyli to jest tak jakby mówicie, dobra, czas stop. I jak czas stop, to znaczy więcej nie pracuję nad moją wizją spełnienia emocjonalnego, szczęśliwego domu. I uznaję, że to, co mam, jest stabilnym fundamentem. I to jest ostrzeżenie. To jest ostrzeżenie. Nie przestawaj pracować nad twoją stabilizacją emocjonalną. Uznając, że to, co masz, jest wystarczające. Nie przestawaj się rozwijać i wtedy zobaczysz, że zwrot podatku jest. Tak? Czyli jest jakaś część, którą sobie zapracowaliście Bo jeżeli teraz uznacie, dobra, to wszystko to, co mam, to już jest cała stabilizacja i nic więcej z tego nie można wycisnąć. I to jest nieprawda, bo to nie chodzi o to, że masz jeszcze coś dociskać. Sok został wyciśnięty, ale z racji tego, że nie podstawiłaś, nie podstawiłeś więcej butelek, to ten sok nie mógł się zlać, ale ten sok jest dalej w zbiorniku z tyłu, którego nie widzisz. Więc co się zakańcza? Bo jest jakieś tu zakończenie. Zakończenie to jest stres spowodowany tym, że działasz według pracy, która mówi: nie rozwijam się dalej, bo więcej nic już nie osiągnę, bo więcej nie ma już potencjału w czymś, bo ja już nie mam potencjału, bo coś się zakończyło i jestem świętą krową, która po prostu od teraz będzie leżeć i osiągnęła wszystko. I paradoksalnie chodzi o to, żeby usiąść i nie pracować. Ale chodzi o to, żeby nie pracować nad tym, nad czym nie musisz. Chodzi o to, żeby pracować nad tym, nad czym chcesz i musisz. Będę kontynuować wyciągać karty. Jeżeli macie ochotę w przedłużonym czytaniu, zobaczycie dokończenie tych energii portalu. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, udostępnię Ci czytanie przedłużone tu na YouTubie. Czytanie przedłużone kosztuje 20 zł. Lajkuj, subskrybuj. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.